Myślę, że Państwo już jest spokój. Otwieram drugą sesję Rady Gminy Poświętne. Witam serdecznie Państwa radnych, witam Pana Wójta, Pana Zastępcę, witam Panią Sekretarz, Panią Skarbnik, widziałem, była przed chwilą, dzisiaj dopiero wyszła. Witam radnego powiatowego, Pana Adriana Mlonka. Witam dyrektorów szkół, witam Państwa sołtysów. Od razu na wstępie gratulacje dla wszystkich Państwa sołtysów, którzy zostali wybrani na nową kadencję. W obradach uczestniczy czternastu radnych, a więc obrady są prawomocne. Zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy Poświętne są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. W związku z powyższym obecność na sali konferencyjnej w trakcie obrad sesji Rady Gminy Poświętne jest jednoznaczna z wyrażeniem zgody na przetwarzanie danych osobowych, w szczególności utrwalanie wizerunku na nagraniu, które zgodnie z wyżej wymienionymi przepisami zostaną zamieszczone w stosownych publikatorach. Witam jeszcze oczywiście pana mecenasa, witam obsługę Rady. W dzisiejszych obradach mamy przyjemność już gościć na szczęście nowo wybraną radną, panią, panią Danutę Orłowską. Witamy, dobrze, że już wszystko jest w porządku z kłopotami. W takim razie poprosiłbym panią Patrycję, żeby, Patrycja, jest pani, tak? O wręczenie stosownego zaświadczenia o wyborze. W związku z wyborem musi pani teraz złożyć ślubowanie. Ja odczytam tekst, tekst ślubowania i pani powie ślubuję, może pani dodać słowa, tak mi dopomóż Bóg. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję, możemy usiąść. Gratulacje serdecznie.
Tak. Został Państwu przesłany porządek obrad. W międzyczasie dostałem informację od Pana Wójta, że no niestety będziemy musieli wprowadzić jeszcze do porządku pewne e, projekty uchwał. E, otrzymali Państwo również projekty uchwał, które e, będziemy chcieli wprowadzić, to znaczy projekt uchwały zmieniającej uchwałę, e, jeśli chodzi o pobór podatku rolnego, związany to jest oczywiście z wyborami sołtysów, aby ustalić osoby, po prostu, które będą pobierać inkaso, i uchwała dotycząca pożyczki długoterminowej dla Ochotniczej Straży Pożarnej. No i mamy jeszcze dwie dodatkowe, dwa dodatkowe projekty uchwał, które w ostatniej chwili się pojawiły. To jest projekt uchwały w sprawie odwołania skarbnika gminy i projekt uchwały w sprawie powołania nowego skarbnika gminy. Będziemy teraz po kolei omówimy pokrótce i będziemy głosować nad wprowadzeniem tych projektów uchwał do porządku obrad. Słucham, chciał Pan zabrać głos, tak?
Tak, panie przewodniczący, kiedy została ta informacja, jeśli chodzi o uchwałę wprowadzona do pana? Wpłynęła?
Teraz no, mieliśmy w ostatniej chwili to było. Kiedy wczoraj? No.
Wczoraj to jest niedziela.
Znaczy no w poprzednim. No.
Słucham?
Przed, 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 przed niedzielą, no, w piątek, ostatni dzień roboczy.
<clears throat> Bo była komisja finansów, budżetu i też nie było tej uchwały. Nie opuszczało.
No nie, no to pani skarbnik nic nie mówiła na ten temat, no przecież pan też był na tej komisji i tam nie było rozmowy na ten temat.
Dopiero w weekend, tak? To się pojawiło.
No widocznie tak. No nie wiem, no <laughs> pani skarbnik nie składa do mnie rezygnacji.
Dziękuję.
Nie jest jej pracodawcą. Dobrze, a więc tak. Pierwszy projekt uchwały, który chcieliśmy wprowadzić do dzisiejszego porządku obrad, to jest projekt uchwały zmieniającej uchwałę numer pięćdziesiąt sześć łamane trzysta dziewięćdziesiąt sześć łamane dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Poświętne z dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zarządzenia poboru podatku rolnego leśnego od nieruchomości od osób fizycznych w drodze inkasa, ustalenia inkasentów oraz wyna- wysokości wynagrodzenia za inkaso, druk numer dwadzieścia. Tak jak mówiłem, no jest to konieczne po to, żeby sołtysi mogli już wykonywać swoją pracę do końca legalnie, także pobierać i również i opłaty. Proszę przygotować głosowanie nad wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem, za wprowadzeniem tego, tak, jakiś...
Mam problem chwileczkę. Nie można
Poproszę informatyka.
Ale nieobecność wprowadzam.
Poza tym tutaj, poza radnymi wszyscy mają? Dobrze.
Ja nie
Nie.
Też, też są kłopoty. Są kłopoty z głosowaniem, także proszę zobaczyć, z czego to wynika.
Też mogą być otwarte dwie e, zakładki, tak jak u mnie na przykład. Proszę zobaczyć tą drugą zakładkę. Są na górze, są tak zwane zakładki. Czasami się dwie otwierają.
Ja proszę o spokój.
Tak, tak, tak. To jak masz się dwie, no wystarczy.
Ja proszę o spokój, panie radny.
No ja panu tłumaczę koledze, ale
Dobrze, ale to może po, po, po sesji państwo sobie wytłumaczycie wtedy, omówicie nawet do rana.
po sesji, dobrze. Oczywiście.
Dobrze, dobrze. Ja wiem, ale no, jak będziemy wszyscy na ten temat rozmawiać, każdy o swojej sprawie, to będzie jeden wielki karnawał. Proszę, radna Dąbrowska.
Będzie często spadać, trzeba uważać.
Także proszę.
Czyli co? Jest już, tak? Gotowe. Czy wszyscy już mają? Proszę teraz, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego projektu uchwały do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów, czternaście głosów za wprowadzeniem do porządku obrad tego projektu uchwały. Proponuję go jako punkt dwudziesty wprowadzić. Następny projekt uchwały, który został zaproponowany do wprowadzenia, to jest projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały dotyczącej udzielenia pożyczki długoterminowej dla Stowarzyszenia Ochotnicza Straż Pożarna w Turzu, druk numer dwadzieścia jeden. Czy ktoś chciałby na ten temat zabrać głos? Proszę, pan wójt.
Szanowni Państwo, jest to, można powiedzieć, przedłużenie tej pożyczki, która była do tej pory. Nie ukrywam, że czekamy na pieniądze, mają dostać w połowie lipca z, od pana marszałka i w związku z tym nie wyrobiliśmy do trzydziestego czerwca, w związku z tym z powyższym musimy przedłużyć im termin, a ten termin wydłużamy troszkę dłużej, żeby już nie było w następnej sesji w, w porównaniu do tego, co tutaj jest. Także uważam, że jest to uzasadnione. To jest dla Straży Ochotniczej z Turza. Tam był ten remont robiony, już jest remont skończony. Strażnica już jest odebrana do użytku w ogóle, więc czekamy tylko teraz na pieniądze. Około piętnastego lipca mają zapłacić.
Dobrze, więc proszę przygotować głosowanie, pani Moniko, nad wprowadzeniem tego projektu uchwały. Myślę, że jak najbardziej zasadne to jest, żeby jednak pomóc strażakom. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tego projektu uchwały do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów, czternaście głosów za wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad. Wprowadzamy go jako punkt dwudziesty pierwszy. Następny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie odwołania skarbnika gminy, druk numer dwadzieścia dwa. Pan wójt coś powie? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że nie ukrywam, że to jest taka kosmetyczna, można powiedzieć, trochę zmiana. Nie ukrywam, że bardzo dobrze współpracowało nam się z panią Emilką. Pani Emilka, można powiedzieć, dostała awans do miejscowości Kobyłka, bardzo blisko miejsca zamieszkania, zdecydowanie lepsze pieniądze z racji tego, że to jest, można powiedzieć, tam takie są drabinki powyżej piętnastu tysięcy, my jesteśmy do piętnastu tysięcy, tam jest powyżej piętnastu tysięcy. Nie byliśmy w... mieszkańców, mieszkańców. Nie mogliśmy niestety tego przebić. Tutaj mamy bardzo dobre relacje. Na początku pani Emilka objęła, obejmując stanowisko w Kobyłce, współpracowaliśmy do tej pory. W związku z tym tutaj, na, można powiedzieć, na prośbę pani skarbnik i moją własną, mam nadzieję, że te drogi się na długo nie rozstaną. Być może jeszcze do nas zawita, nie wiadomo. Różnie w życiu bywa. Tak tutaj panu przewodniczącemu obiecała, że gdyby coś, to przyjdzie. Tak słyszałem. W każdym razie za porozumieniem stron jest umowa rozwiązana z dniem trzydziestego czerwca tego roku. Już jest nowa pani skarbnik, ale przyjdzie co do czego, to też powiem co i jak. Ze względów też i tutaj zdrowotnych, osobistych pani skarbnik też, też pani skarbnik tutaj prosiła o zmianę. W Kobyłce pracowała tam jedenaście lat, z różnych względów tam się rozstała. Chce teraz wrócić na, można powiedzieć, swoje stare śmieci, więc tutaj nie robimy przeciwwskazań. Wiem, że ten okres, jaki tutaj pracowała u nas w urzędzie, był to okres bardzo owocny. Ja z panią skarbnik jeździłem i do Regionalnej Izby Obrachunkowej, i do Siedlec, i do Warszawy. Była bardzo, bardzo pozytywna ocena pracy pani skarbnik. Jest to nowe wyzwanie w Kobyłce, większy budżet, wielkie potrzeby, więc mam nadzieję, że nie rozstajemy się w jakiś tam sposób tutaj może domniemany przez nikogo, natomiast rozstajemy się w bardzo dobrej, miłej atmosferze. Przynajmniej ja tak uważam. Dziękuję.
Potwierdzam, potwierdzam.
Ja również. Zaskoczony zostałem niesamowicie. No cóż, przystąpimy do głosowania nad wprowadzeniem tego projektu uchwały, choć chętnie bym nie chciał wcale głosować nad tym. Proszę, przystępujemy do głosowania nad wprowadzeniem e, projektu uchwały do porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów, trzynaście głosów za, jeden wstrzymujący. Projekt uchwały zostanie wprowadzony. Coś się dzieje znowu z mikrofonem. Same kłopoty dzisiaj. Zostanie wprowadzony projekt uchwały jako punkt numer dwadzieścia dwa. I no, jeżeli będziemy odwoływać skarbnika, musimy mieć nowego, więc następny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Poświętne, druk numer dwadzieścia trzy. Później, gdy będziemy już przystępować do tego punktu, to poprosimy nową panią skarbnik, żeby nam przedstawiła się i powiedziała kilka słów o sobie. Proszę przy-, przygotować głosowanie nad projektem uchwały. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów. czternaście głosów za wprowadzeniem projektu uchwały do porządku obrad. Wprowadzamy go jako punkt numer dwadzieścia trzy. Odczytam teraz porządek obrad po zmianach. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z pierwszej sesji Rady Gminy. Punkt czwarty, sprawozdanie wójta gminy z działalności oraz wykonania uchwał w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty, sprawozdanie przewodniczących poszczególnych komisji Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty, ocena zasobów pomocy społecznej. Punkt siódmy, sprawozdanie z realizacji programu współpracy gminy Poświętne z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt ósmy, przedstawienie raportu o stanie gminy Poświętne za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt dziewiąty, debata nad raportem o stanie gminy Poświętne za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt dziesiąty, projekt uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Poświętne wotum zaufania za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt jedenasty, projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt dwunasty, projekt uchwały w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Poświętne za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt trzynasty, projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Projekt uchwa-, punkt czternasty, projekt uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Poświętne na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Punkt piętnasty, projekt uchwały w sprawie powołania zespołu opiniującego kandydatów na ławników sądowych. Punkt szesnasty, projekt uchwały zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia siedem łamane na dwieście trzydzieści dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Poświętne z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Poświętne oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Punkt siedemnasty. Projekt uchwały w sprawie określenia stawki za jeden kilometr Przebiegu pojazdu w gminie Poświętne. Punkt osiemnasty. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę nr jeden łamane na cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ustalenia liczby członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Poświętne oraz jej składu. Punkt dziewiętnasty. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę nr jeden łamane na sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ustalenia liczby członków Komisji Stałych Rady Gminy Poświętne oraz ustalenia ich składu. Punkt dwudziesty. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę nr pięćdziesiąt sześć łamane na trzysta dziewięćdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Gminy Poświętne z dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zarządzenia poboru podatku rolnego leśnego od nieruchomości od osób fizycznych w drodze inkasa, ustalenia inkasentów oraz wysokości wynagrodzenia za inkaso. Punkt dwudziesty pierwszy. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały dotyczącej udzielenia pożyczki długoterminowej dla Stowarzyszenia Ochotnica, Ochotnicza Straż Pożarna w Turzu. Punkt dwudziesty drugi. Projekt uchwały w sprawie odwołania skarbnika gminy. Punkt dwudziesty trzeci. Projekt uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Poświętne. Punkt dwudziesty czwarty. Wolne wnioski i zapytania. Punkt dwudziesty piąty. Zamknięcie obrad. Proszę o przygotowanie głosowania nad przyjęciem porządku obrad. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów. czternaście głosów za przyjęciem porządku obrad. Przystępujemy do realizacji porządku obrad. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z pierwszej sesji Rady Gminy. Został ten protokół Państwu przesłany na maila, na skrzynki służbowe, więc zapoznaliście się Państwo z nim, mam nadzieję. Proszę, czy są jakieś uwagi co do tego porządku? Otwieram dyskusję. Proszę, radny Skonieczny.
E, Mam pytanie do pana Marka. E, Tam w punkcie czternastym jest mowa o podsumowaniu sprzątania świata. Nie wiem, będzie okazja? Bo pan mówił, że na następnej sesji będzie to poruszone.
W punkcie czternastym?
Tak. Adnotacja.
Przed protokołem.
szesnasta strona.
No, szczerze mówiąc, nie wiem, przeczytałem, więc żeby...
Można do mikrofonu?
Nie widziałem tego protokołu. Zapamiętałem to w ten sposób, że będziemy robić podsumowanie tej akcji, natomiast nie, nie że będziemy sprawozdanie robić na sesji, więc tego typu sprawozdania na dzisiaj nie przygotowaliśmy. Natomiast generalnie akcja zostanie podsumowana i te nagrody dla trzech sołectw, które najlepiej wywiązały się jakby z, z tego zadania, zostaną przekazane. Także tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję panu zastępcy. Czy ktoś ma jeszcze jakieś uwagi co do tego protokołu? Nie widzę. W takim razie proszę przygotować głosowanie nad przyjęciem protokołu z pierwszej sesji Rady Gminy Poświętne.
Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Nie wyświetliło mi się. Tylko ja? Czy ktoś jeszcze? Pani obecność przy każdym głosowaniu zaznacza, czy? No. Tak. Cały czas. Co dwie sekundy.
Poproszę może informatyka, żeby tutaj do Pana Marcina jakieś tam kłopoty są.
Głosowanie działa, ale wygłosowałem. Ale dobrze, powinno pójść. Bo jest wyświetlenie, że głosowałem za. To zamknąć to.
Dobrze, głosowanie zostało zakończone. Oddano czternaście głosów, czternaście głosów za przyjęciem protokołu, więc protokół z pier-, protokół z pierwszej sesji Rady Gminy Poświętne został przez Radę przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie wójta gminy z działalności oraz wykonania uchwał w okresie międzysesyjnym. Poproszę pana wójta o przedstawienie tego sprawozdania.
Sprawozdanie za okres od szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przygotowanie uchwał na obecną sesję Rady Gminy. Przygotowanie raportu o stanie gminy za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Podpisanie umów na budowę sieci wodociągowej wraz z przyłączami w miejscowości Cylów, budowę sieci wodociągowej wraz z przyłączami w miejscowości Józefin. Podpisanie umowy o dofinansowanie na remont drogi gminnej w miejscowości Międzyleś Gmina Poświętne w ramach rządowego.